Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam przyjemność porozmawiać z lekarzem dentystą Tomaszem Łukasikiem, specjalizującym się w zabiegach chirurgii stomatologicznej oraz implantologii. Panie doktorze, chciałabym porozmawiać na temat ósemek, tak zwanych zębów mądrości. Dlaczego zaleca się usunięcie tych zębów?
Wbrew pozorom nie wszystkie ósemki się kwalifikują do usunięcia, to wszystko zależy od konkretnego pacjenta, konkretnego przypadku. To, co jest istotne, że wraz z biegiem lat coraz więcej ósemek się kwalifikuje do usunięcia, ale jest to spowodowane tym, że ewolucja nie nadąża za zmianą naszych przyzwyczajeń, dlatego że jemy coraz bardziej przetworzone jedzenie i przez to nie ma takich bodźców, które stymulują wzrost naszej kości do przodu, przez te ósemki po prostu się nie mieszczą u nas w ustach. Dlatego jest dużo ósemek, które na przykład, które nie są w stanie wyrosnąć całkowicie, mają tam dostęp bakterie, a jednocześnie są zbyt daleko, żeby pacjent był je w stanie wymyć. Mogą być też na przykład wskazania ze względu na wadę zgryzu, gdzie przed leczeniem ortodontycznym, przed założeniem aparatu konieczne jest usunięcie takich ósemek.
Jest to prawda, że to są zęby szybko psujące się?
Wynika to bardziej z tego, że jest właśnie ciężki dostęp, trudno umyć, ale są to zęby psujące się dokładnie w takim samym tempie, tylko po prostu ze względu na...
To mit.
Tak, to jest mit. One mają podobną strukturę. Owszem, zdarzają się wyjątki, gdzie one będą na przykład mniejszymi zębami, gdzie mogą mieć nietypowo dużą liczbę korzeni, nietypowe położenie, kształt tych korzeni, ale to już bardziej będą różnice między poszczególnymi osobami, ale ogólnie ósemki są takimi zębami jak pozostałe.
Do jakiego wieku wyrastają takie ósemki?
Są pacjenci, u których nawet w wieku kilkudziesięciu lat jeszcze się mogą pokazać, ale przeważnie no to jest w okolicy pełnoletności te zęby się u nas pokazują. To jest też jednocześnie najfajniejszy moment, żeby je usunąć, dlatego że one najczęściej nie mają wtedy jeszcze w pełni wykształconych korzeni. Więc dzięki temu te korzenie jeszcze nie zdążą się nam zakrzywić, łatwiej jest je usunąć, jest to mniej bolesne i lepiej się taki pacjent goi.
Czy usunięcie ósemek wiąże ze sobą komplikacje zdrowotne?
W pewnym stopniu na pewno, dlatego że może wystąpić obrzęk związany na przykład właśnie z podrażnieniem mięśnia, bo ósemki najczęściej się znajdują w okolicy dość bogatej w mięśnie. Może być kwestia też na przykład wystąpienia siniaka, dolegliwości bólowych. Jednocześnie są też pacjenci, u których te ósemki będą, to gojenie po usunięciu ósemek będzie przebiegać bardzo łagodnie. Z kolei przy odpowiednim przeprowadzeniu zabiegu, przy odpowiedniej technice, dobrej diagnostyce, no to ryzyko jakichś poważniejszych, trwałych powikłań jest bliskie zeru.
Proszę powiedzieć, czy pacjenci obawiają się usunięcia ósemek?
No, jest to jeden z bardziej stresujących zabiegów dla pacjentów, to zdecydowanie. No, wynika to zarówno z różnych opowieści, historii, które też można przeczytać w internecie, też z różnych historii, które na które można też napotkać na pewno gdzieś tam wśród znajomych. No, nie jest to na pewno przyjemny zabieg, jednocześnie to, co mogę powiedzieć, jest to zabieg, który jest na pewno bezbolesny, a większość obaw wynika właśnie z ryzyka tych poważniejszych powikłań. Jednocześnie też na kilka tysięcy ósemek, które usunąłem, nie zdarzyły mi się trwałe powikłania po usunięciach ósemek. To, co jest bardzo ważne, żeby właśnie też iść w tym kierunku, to jest to, żeby taki zabieg był dobrze zaplanowany. Jeśli na przykład są jakiekolwiek wątpliwości pod kątem anatomii, żeby wykorzystać tomografię komputerową, czyli takie zdjęcia rentgenowskie trójwymiarowe, żeby odpowiednio wiedzieć, co możemy dotykać, w którą stronę taką ósemkę możemy popchnąć, a z której strony musimy uważać. I to są właśnie rzeczy w połączeniu z odpowiednim czasem na zabieg, odpowiednią techniką zabiegu, bardzo delikatną, bardzo precyzyjną, żeby właśnie zmniejszyć ryzyko na wystąpienie właśnie tego, czego się pacjenci boją najbardziej.
Zajmuje się Pan również implantologią. Proszę powiedzieć, czym są implanty, z czego się składają?
Implanty to można uprościć jako takie małe śrubki, które są umieszczane w kości, które są wykonane z odpowiedniego stopu czystości tytanu. To, co jest bardzo ważne, to implanty jakby same w sobie są tą częścią, która jest w kości. Na implantach można odbudowywać różnego rodzaju uzupełnienia, od pojedynczych koron, przez protezy na implantach, poprzez mosty na implantach, które mogą naprawdę bardzo mocno poprawić komfort funkcjonowania i życia pacjentów.
Czy implanty zakładane są na stałe, czy po jakimś czasie trzeba je wymienić?
Same implanty, czyli właśnie ta część, która jest w kości, jest planowana dożywotnio. To, czy one będą dożywotnio funkcjonować, będzie w dużej mierze zależeć też od trzymania się przez pacjenta zaleceń pozabiegowych, bo implanty można mniej więcej przyjąć, że mają podobną wytrzymałość jak nasze zęby własne. No skoro musimy ten implant wprowadzić, to najczęściej u pacjenta zaszły jakieś okoliczności, które doprowadziły do tego, że zęby własne niestety nie dały sobie rady. Dlatego bardzo często konieczna jest duża praca nad poprawą higieny jamy ustnej i w takiej sytuacji dobrze spozycjonowany implant jest w stanie funkcjonować nawet i dożywotnio. To, co ulega wymianie z kolei, to jest praca na implantach, czyli to, co widać w ustach. I tutaj ten czas wymiany będzie zależny od rodzaju pracy, czyli w przypadku protez to będzie najczęściej między 7 a 10 lat. W przypadku koron na implantach podobnie to wygląda jak w przypadku koron na zębach własnych, koron i mostów, czyli przeciętnie między 15 a 20 lat.
Ile trwa okres gojenia się implantów?
Okres gojenia się implantu jest zależny od tego, czy umieszczamy go w szczęce, czyli u góry, czy w żuchwie, czyli na dole. W szczęce taki czas gojenia wynosi około 4 miesiące, w przypadku żuchwy to jest między 2 a 3 miesiące. To jest okres, po którym można zacząć wykonywać finalną pracę, czyli to, co pacjent będzie później czuł w ustach, widział w ustach i czym będzie sobie gryzł.
Pacjent ma już założone implanty.
Rany są wygojone. Jaki jest następny etap leczenia? Odsyła pan do innych specjalistów?
Po wprowadzeniu implantu, który najczęściej zakładany jest tak zwaną śrubą gojącą, czyli elementem, który będzie odpowiadał za prawidłowe wygojenie dziąsła, następny etap to jest wykonanie właśnie finalnej pracy po integracji implantu z kością, czyli krótko mówiąc, tak upraszczając troszeczkę, po zrośnięciu implantu z kością. I wtedy pacjent trafia do protetyka, czyli osoby, która zawodowo zajmuje się właśnie wykonywaniem różnych uzupełnień, zarówno właśnie na zębach własnych, jak i na implantach.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.